Moi drodzy, na początku tego filmu chciałbym podziękować ludziom, którzy stworzyli jakiś fanpage na TikToku, mój fanpage, i tam już jeden film ma nawet 48 tysięcy wyświetleń. Nie wiem, kim jesteście, ale dziękuję, że chce wam się to wszystko robić. Pozdrawiam serdecznie. Słuchajcie, ale dzisiaj zupełnie o czymś innym. Dzisiaj rozmawiamy o naszym czarnkowskim browarze. Nasz browar słynął zawsze z piw dolnego warzenia. A teraz? Teraz macie od koloru do wyboru. Niby czarnkowskie, dolnego warzenia, górnego warzenia, bocznego warzenia. Jakie chcecie, takie dostaniecie. A ja wam dzisiaj pokażę, jaka to jest ściema i dlaczego nasz browar umiera. Na początku krótka historia, której na pewno nie znacie, a potem się do niego włamię. Nasz browar powstał na tak zwanym terenie kasztelańskim, na którym kiedyś Bolesław czy Władysław, nieważne, Krzywousty zbudował zamek. No, ten zamek był drewniany, więc z biegiem czasu on zaczął próchnieć i okoliczni chłopi go potem rozebrali do końca, więc nic z niego nie zostało. Ale w tym samym miejscu powstał zamek murowany Nałęczów Czartoryskich, jak sama nazwa wskazuje, zbudowany przez Czartoryskich. W 1800 roku powstał tak zwany gród browarny, czyli w zasadzie takie, można powiedzieć, dzielnica Czarnkowa, gdzie było zatrudnionych bardzo dużo osób. W ogóle Czarnków w roku 1800 liczył 4000 mieszkańców. Część z nich mieszkała właśnie w tym grodzie warownym, gdzie był browar i tam pracowali. Kluczową datą dla naszego browaru był rok 1863, kiedy nasz browar został nabyty przez rodzinę Keppe, niemiecką rodzinę, która znała się na rzeczy, naprawdę zaczęła produkować bardzo dobre piwa dolnego warzenia. No ale niestety nie wszyscy z tej rodziny byli tacy idealni. Ojcem rodu był Heinrich. Heinrich był w porządku, to znaczy życzliwie traktował ludzi, którzy pracowali dla niego i w ogóle browar pod jego rządami się rozwijał. No niestety Heinrich umarł. Heinrich doczekał się jednego syna, Rudolfa, który przejął po nim cały browar. Rudolf niestety okazał się pierdolniętym nazistą. Był tak zafiksowany na punkcie faszyzmu, że nawet kazał ściągać macewy. To są takie Pomniki żydowskie z naszych czarnkowskich żydowskich cmentarzy, bo wiecie, że mamy dwa. Jeden jest na Górze Żydowskiej, a drugi jest jak się jedzie na Poznań, po lewej stronie ta żydowska kostnica jest. Więc on kazał te macewy ściągać stamtąd i wykładać sobie chodniki w tym browarze, żeby tych Żydów jeszcze bardziej poniżyć, nie? Znaczy Żydów już wtedy nie było, bo wszyscy uciekli albo skończyli w Oświęcimiu. Natomiast on był takim do szpiku kości przesiąkniętym faszyzmem nazistą. No ale Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. Nasz Rudolf umarł w czasie wojny, czyli dosyć rychliwy Pan Bóg w swoich wyrokach. Więc browar został przejęty przez jego żonę i jego syna Hansa, który też był nazistą, ale był jeszcze za młody, żeby wstąpić w szeregi SS czy SA, czy jakiejś tam innej formacji. No ale długo sobie już tym browarem nie porządzili, bo nadciągała armia radziecka. Jak armia radziecka nadciągała, tak wszyscy Niemcy pakowali swoje manatki i spieprzali za Odrę, jak tylko szybko się dało. I także nasza rodzina Keppe wszystko wzięła, co mogła i dawaj. No i państwo Keppe mieli nosa do tego, że uciekli, dlatego że Ruscy nie pieprzyli się w tańcu. Wybili wszystkich Niemców, którzy pozostali. Wiem, bo babcia mi opowiadała. Każdy, kto mówił po niemiecku, w ogóle bez żadnej dyskusji został rozstrzeliwany. Tak, <laughs> nieważne kim był, czy był dobry dla Polaków, czy nie. Strelac. I Rosjanie, słuchajcie, przejęli ten browar, nawet ich dowództwo się tam rozgościło, przypadek. No, <laughs> także browar został pod nadzorem Armii Radzieckiej. Co się działo w tym browarze wtedy? Pozostanie w browarze, możemy się tylko domyślać. No i jak Ruscy wreszcie sobie poszli na Berlin, uro! No to słuchajcie, nasz browar został przekazany spółdzielni Robotnik. No wiadomo, jak takie komunistyczne spółdzielnie wyglądały, więcej osób było do picia niż do roboty, dlatego przetrwali tylko do 52 roku i wtedy ta cała spółdzielnia Robotnik padła. To jest oryginalne zdjęcie z tamtego okresu. I również z tamtego okresu mamy taką maszynę. I za cholerę nie wiem, do czego ona była, po co to komu było. Jeżeli ktoś z Was wie, to bardzo proszę o kontakt, bo strasznie jestem ciekawy, do czego to kurde służyło. No i po rozwiązaniu tej całej spółdzielni nasz browar został przekazany Wielkopolskim Zakładom Piwowarskim, czyli naszemu współczesnemu Lechowi. I te wielkopolskie zakłady piwowarskie, czyli nasz Lech Poznań, trzymał nasz browar do 1979. Tak wielka firma no nie chciała już mieć takiego malutkiego liliputka, jakim był dla nich nasz browar Czarnków.
Kolejnym zarządcą było PGR Brzeźno. W ogóle pozdrawiam całe Brzeźno. <laughs> Słuchajcie, no ale ten PGR, jak to PGR, to tak jak wcześniej po wojnie ta spółdzielnia Robotnik, nie? No za bardzo tam drygu do produkcji piwa nie było. Ale przynajmniej mieli swoje własne surowce, z których mogli produkować piwo, także było taniej. Także kotły znowu ruszyły pełną parą i zaczęto produkować piwo. No tylko jasne piwo, co prawda, ale było. Było nasze regionalne piwo. Piwo to było naszą lokalną wizytówką. Wszelkiego rodzaju lokalne imprezy, pikniki pierwszomajowe, jakieś uroczystości, wszystko. To piwo lało się strumieniami. Słuchajcie, ja pamiętam jeszcze takie pikniki w parku, 22 lipca, czy tam właśnie 1 maja, gdzie to piwo było nawet za darmo. Były kolejki, ludzie dostawali to piwo, no jak za darmo, no to się bawili, nie? <laughs> Także słuchajcie, typowo socjalistyczna, typowo komunistyczna produkcja. Dużo, masowo, tanio, tylko że się kurde nie opłacało. Więc w 1992 roku PGR, ten PGR, jak wszystkie inne PGR-y w Polsce, padł. I wtedy, słuchajcie, zorganizowano kilka przetargów. No niestety nie było chętnych na nasz browar. W 2005 roku zdesperowani piwosze z całej Polski przyjechali pod nasz urząd miasta tylko po to, żeby pikietować, żeby ten browar utrzymać. Zebrano prawie 8 tysięcy podpisów. Chciano za wszelką cenę nasz browar uratować. Desperacja w naszym społeczeństwie była naprawdę olbrzymia. Nawet Ministerstwo Rolnictwa w 2006 roku wpisało nasze piwo czarnkowskie na listę produktów tradycyjnych. Co oznacza, że jako produkt tradycyjny może być produkowany tylko i wyłącznie u nas, tu, w naszym browarze i nigdzie kurde indziej, bo to jest produkt tradycyjny, lokalny, nasz, jak oscypek w Zakopanem. Także od tego momentu nasze piwo na pewno zyskało na prestiżu, bo tylko taki smak można było uzyskać w Czarnkowie. No i wreszcie znalazł się partner strategiczny, browar Gontyniec, spółka z o.o. Przejęła nasz browar i zaczęła warzyć tu piwo. Ja pamiętam ten bezsens w ogóle. Nasz browar miał przepustowość 50 tysięcy hektolitrów. I bez problemu tyle by zrobili i bez problemu tyle by sprzedawali. Ale mogli tylko 30 tysięcy hektolitrów, bo tylko do tego pułapu dostawali ulgę podatkową, żeby to w ogóle wszystko jakoś rozkręcić. No i wtedy niestety zaczęli produkować tylko trzy rodzaje piwa. To są cztery, ale de facto były trzy. Było piwo mocne, No tak na granicy portera bym powiedział. Było piwo ciemne, troszeczkę lżejsze, ale też piana była taka drobnobąbelkowa, taka żółta, sztywna, tylko no, było troszeczkę słabsze. Niemniej z tego co pamiętam, to ono miało 7,8 V, to sporo było, tak? No i było tradycyjne 5,9 V piwo jasne w dwóch odmianach, pasteryzowane i niepasteryzowane. Oczywiście my tutaj wszyscy piliśmy niepasteryzowane. No i w związku z tym, że nie mogli wykorzystać do końca swoich mocy przerobowych, bo tylko te 30 tysięcy hektolitrów mogli produkować, no niestety część kotłów została wygaszona. Ale pamiętam, słuchajcie, że mieli naprawdę niesamowicie dobrych marketingowców. To znaczy, zobaczcie, z tych piw, które wam mówiłem, powstało aż tyle rodzajów. <laughs> Ja tam chodziłem do tego sklepu firmowego, a ta pani mówi, ja mówię, ale macie teraz tych, mówię, piw, kurczę, gdzie to jest wszystko produkowane? A ona mówi, wie pan co, panie Darku, mówi, <laughs> to jest taka trochę ściema, nie? Bo w sumie mamy piwo jasne i ciemne i oni w zależności jakie mieszają, to powstają różne gatunki, nie? Jeżeli da pan 1/4 ciemnego, a 3/4 jasnego, to było tak zwane piwo złote. Jak troszeczkę 1/3 dawali ciemnego, to było już piwo bursztynowe, tak zwany amber. Czyli w sumie to było wszystko to samo, tylko <laughs> różne proporcje dwóch piw. Oczywiście były też jakieś tam gryczane, jakieś tam miodowe, jakieś tam, które miodu dodali, nie? Ale to było wszystko jedno i to samo. Ale marketing był, słuchajcie. Mały browar, a tyle produkował. Także wielki szacun dla marketingu wtedy. W ogóle, słuchajcie, otworzyli się na całą Polskę, to znaczy ja widziałem nasze piwa wszędzie i w Kołobrzegu, już w Poznaniu, nawet raz byłem we Wrocławiu, też widziałem w markecie, były osobne stoiska z naszymi produktami, także serce rosło, bo Polska zaczęła naprawdę poznawać nasze piwo. Jak grzyby po deszczu powstawały nawet sklepy firmowe, najwięcej ich było nad morzem, w zasadzie w każdej większej miejscowości nadmorskiej musiał być nasz sklep firmowy, ale nie tylko nad morzem, po całej Polsce one były rozsiane, tak? Także dystrybucja była naprawdę na bardzo wysokim poziomie. No ale niestety to był tylko taki pozorny okres rozwoju i wzrostu, dlatego że nikt w nasz browar nie inwestował, wszyscy tylko wyciągali, produkcja szła, ale nikt tego nie modernizował. Także z czasem niestety przestało się opłacać cokolwiek tam robić, bo to wszystko już było... Ja chodziłem też, były dni przedsiębiorczości, ja chodziłem co roku z klasami, pokazywałem ten browar w ramach wycieczek szkolnych, ale co roku to wyglądało coraz gorzej. Te pajęczyny nad tymi otwartymi kadziami, to wszystko było takie stare, spróchniałe. To wszystko funkcjonowało, ale to musiało kiedyś się zakończyć. No i zakończono, słuchajcie, zakończono całą produkcję, przeniesiono do kamionki i od tego momentu niestety już Zaczęło się takie drobne oszustwo, które trwa do dzisiaj. W zasadzie nie, to nie jest drobne oszustwo. To jest naprawdę, moim zdaniem to jest oszustwo, dlatego że cały czas to piwo jest sprzedawane jako nasze czarnkowskie, noteckie, a ono nie ma nic wspólnego z noteckim. A ono nie ma nic wspólnego z Czarnkowem. Ono jest tylko przewożone tutaj w butelkach czy jakichś beczkach i tu jest sprzedawane, ale one w ogóle czarnkowskiego browaru na oczy nie widziały. Ja wam pokażę, jak wygląda dzisiaj browar. Ja tam pójdę, przeskoczę przez płot i pokażę wam, jak to wygląda, jaka to jest ściema z tym kupowaniem czarnkowskiego piwa. To nie jest czarnkowskie piwo, to jest tylko biznes. I w związku z tym, że ten smak się zupełnie popsuł i nie przypomina czarnkowskiego piwa, to będę to piętnował. Słuchajcie, ale przez cały ten okres w ogóle nie płacono żadnych podatków, ani podatków od nieruchomości, ani bieżących kosztów utrzymania, tam prądu i tak dalej. I to był potężny dług, więc coś trzeba było z tym zrobić. No i co zrobił Gontyniec? Sprzedali cały ten teren, oprócz tego firmowego sklepu, który jest z przodu, w Warszawskiej Wyższej Szkole Biznesu. Słuchajcie, takich szkół biznesu jest mnóstwo. Właściwie każde większe miasto ma taką szkołę. A ta szkoła kupiła nasz browar. Słuchajcie, darowano im cały dług. Wiecie, ile miasto straciło? 13 milionów złotych straciliśmy my jako Czarnków, żeby oni to kupili. Mieszkańcy tam gówno wiedzieli o tym, że ten dług został darowany i nikt tego nie zapłaci. Gontyniec tego nie zapłaci, nikt tego nie zapłaci. I to się tak fajnie, i to tak fajnie było ujęte oficjalnie, że to jest kompensacja długu. Czyli po polsku jesteśmy w plecy 13 milionów, nie? Ktoś na tym interes robił, wycisnął ten browar do końca, a potem sprzedał. No tak. Słuchajcie, jestem przed naszym browarem i pokażę wam, jak tutaj idzie produkcja, jak to wszystko wygląda. Widzicie tam w tym jednym oknie? Zaraz wam pokażę. Tam są te słynne kadzie. Wszystko jest oczywiście ogrodzone szczelnie, ale damy radę. Ten browar został sprzedany za 3,5 miliona złotych. To jest, wiecie, jak to jest symboliczna wartość? To jest nie do... Kurde, ja bym to kupił. Znaczy, jakbym miał dodatek motywacyjny, to bym kupił. No ale nie mam, to nie kupię. No i nie kupiłem. Muszę tu znaleźć jakieś takie potajemne przejście, żeby tam wleźć do środka i pokazać wam, jak to wygląda. Jestem już, słuchajcie, na terenie. Zobaczcie.
A tu naszemu browarowi, widzę, konkurencja rośnie. Docencie, jak się dla was tutaj poświęcam. Jak mnie policja tutaj stąd zgarnie, to od razu do więzienia, słuchajcie. Czarny chleb i czarna kawa, opętany samotnością, łaził po naszym browarze i pożegnał się z wolnością. Ściska mnie normalnie serce, jak to widzę. Tutaj tankowali pojazdy zaopatrzeniowe, mieli swoją własną stację. Wszystko, kurczę, hulało. Ale zobaczcie, co teraz tutaj się dzieje. Słuchajcie, Wyższa Warszawska Szkoła Biznesu. Oni mieli to wszystko zrewitalizować. Oni to wszystko mieli odnowić. A co zrobili? Nic. Zobaczcie. To jest jedna szybka wybita, to wam pokażę, jak wygląda w środku to wszystko. Zobaczcie. To państwo Kepe, którzy tutaj mieli ten browar, to się teraz w grobie przewracają, słuchajcie. No ale a w sumie i dobrze, to kurde pieprzeni faszyści byli. Ale my tak zaprzepaści, zobaczcie. Tamta niemiecka rodzina mieszkała w tej części, to była część mieszkalna, słuchajcie. A tutaj była produkcja. Jak wam mówiłem, różni ludzie tu produkowali, ale ta produkcja szła. A potem zaczęli sobie przerzucać ten browar jak taki gorący kartofel, nikt tego nie chciał. Przecież to jest nasza spuścizna. My z tego słyniemy, słuchajcie. Spieprzyliśmy sprawę z mleczarnią, tak? Zarząd wyciągał tam ile mógł z tego, aż w końcu to wszystko padło. O mleczarni też jeszcze wam powiem, bo jak tam koszty kupowali, koszty zawyżali, żeby tylko udowodnić, że nie są rentowni. Ale to jest inna bajka. Powiem wam, jak można to pięknie odzyskać bardzo szybko i zrobić z tego dobrze prosperujące przedsiębiorstwo. Wierzcie mi, to jest tak proste, to jest tak dziecinnie proste, że kurde, nikt na to nie wpadł. 3,5 miliona. Coś, co jest warte moim zdaniem 10 razy tyle, no ale dobra. Wejdę jeszcze tutaj na górę. To wszystko tak niszczeje, słuchajcie, zobaczcie. Mamy dwie części. Tą część sprzedali tej wyższej szkole biznesu. I tutaj się nie dzieje nic. To wszystko, zobaczcie, rdzewieje, to wszystko butwieje. Za chwilę tu nie będzie już nic. A druga część należy do tego zarządu, tego browaru <laughs> i tam tak oszukują ludzi, że bajka, bo tam sprzedają wszystko, co pozornie jest tu produkowane, bo jest pod naszym szyldem, pod naszym herbem sprzedawane. A to jest ściema, bo to wszystko jest już nie tylko z kamionki. To już w zasadzie jest taka zbieranina wszystkiego, co może być tam w tym sklepie. Browar umiera po cichu. Browar cierpi w milczeniu.
Ludzie przejeżdżają przez Czarnków, ten słynny Czarnków z tym słynnym browarem i kupują jakieś tanie wina, nie wiadomo skąd. 18 rodzajów czarnkowskiego piwa, które widziało Czarnków jak świnia niebo. Dobra, idę stąd, bo jeszcze mi tu zaraz policja aresztuje. A wiecie, jestem recydywa, kurde, jestem recydywa, bo mnie już dyrektor szkoły naszej parę lat temu kazał aresztować. Wyprowadzili mnie przez całą w obrączkach. Czarny chleb i czarna kawa, opętany samotnością, miał odwagę się postawić i pożegnał się z wolnością. Tak było, jak to powiedział papież, jak obejrzał pasję. Smutny to odcinek dzisiaj, ale musiałem wam to pokazać, musiałem wam pokazać, co się robi ze spuścizną naszych dziadów, naszych, przecież tutaj generacje Czarnkowian pracowało i ten browar w zasadzie, no ja nie muszę nic mówić o tym browarze, przecież każdy wie, że browar Czarnków to powinna być świątynia. I pamiętajcie, książka dla Berfra, bo naraża swoją wolność, żeby wam to wszystko pokazać. Ja pierniczę. Oj, trzeba będzie to rozliczyć. Oj, trzeba będzie to rozliczyć. A tu niby monitoring. Ciekawe, kto ogląda ten monitoring. Ja sobie wlazłem, wylazłem i na razie nic się nie dzieje. Bo jakieś szczury, kurde, w piwnicy oglądają ten monitoring, kurde. To Joker to, kurde, chroni. Gratuluję ochrony. Każdy tam może wleźć tak jak ja i sobie wynieść co chce. Widzicie, jak tam wygląda. No, to znowu pewno 8 emerytów zatrudnionych w jakimś Cinquecento. Przyjeżdżałem tu raz na 3 tygodnie. Ja pierniczę. Ale oczywiście piękna historia jest tutaj napisana, tak? W różnych językach. Ja bym to zdjął, bo to przecież wstyd, żeby pokazywać taka historia i taki syf tutaj. Dochodzimy do sklepu.
Słucham?
To są litrowe, tak?
Tak, jasne, ciemne i IPA.
A IPA to jaka?
To jest takie mocno gorzkie na amerykańskich chmielach.
No dobra, to weźmiemy jedną, drugie i trzecie.
Dobra.
Z każdego po jednym. Komórką zapłacę kartą.
Tak, akurat naprawiłam terminal, więc można płacić.
Dobra. Super.
Jasne i ciemne będzie bez etykiet, bo niestety się skończyły, ale IPA jest tutaj podpisana.
Dobra. O, już widzę, inne są te etykiety.
Tak, no, co chwilę nowe robią.
Kiedyś takiego wyboru to nie było.
No, teraz wina doszły.
Wina nawet.
Tak.
Widzicie, wszystko, słuchajcie, <laughs> symbole Czarnkowa, pod herbem Czarnkowa sprzedawane są jakieś tanie wina, 20-30 rodzajów jakiegoś piwa czarnkowskiego, noteckiego. I co wy o tym myślicie? Czy to nie jest ściema? Czy to nie jest robienie, oszukiwanie ludzi? Przyjeżdżają, chcą się napić noteckiego, czarnkowskiego, niepasteryzowanego, tradycyjnego. A co piją? Gówno. Dobra, słuchajcie, <laughs> jadę. Bo ja tu przyjechałem w okienko w ogóle, nie? Żeby wam to pokazać. Zobaczcie, ile wyniósł paragon. No jak za trzy piwka, 37,50. No, tanio nie jest.